Początek stycznia dwa tysiące dwudziestego. Co ja tu robię? Moja działka, permadziałka. Przynoszę tu jakieś resztki z kuchni. O, tu też ręcznik jakiś położę, to bawełniany, on się roz, rozłoży. No i tu kładę w te opony, ale będę musiał zrobić trochę inaczej. Tu jakieś zwierzęta rozwlekają trochę ten, to jedzenie, no ale nic nie szkodzi. Ale zrobię to w takich wałach. Na razie w tych oponach. Jak się trochę przegryzie, to później położę w wały. Co tu się jeszcze dzieje? Tu nasadziłem takich drzewek. Pokażę może taki skrót teraz, jak wsadziłem te drzewka. Teraz tu wstawiam do nowej dziury. Już nie pamiętam dokładnie, które to były drzewka. Niektóre są oznaczone, niektóre pamiętam. Większość to czereśni jest. O, tu niektóre przekopałem. Te dziury są zostawione po to, że tu będą borówki. Co tu jeszcze jest? Ten wał tu jest taki z suchych gałęzi, co mi Kasia pomagała, ale będę musiał go chyba ziemią przysypać albo coś, żeby tu zrobić taki naturalny ogranicznik, żeby woda tu bardziej się zatrzymywała, bo tu jest problem z wodą. Tu nasadziłem krzaków różnych. O, i tu są takie kom-, położyłem jakieś ściółki trochę. I tu będę musiał zrobić jeszcze jakiś taki wał dodatkowy. O, tu są nawet gałęzie, żeby zatrzymywało znowu tu wodę bardziej. Między dwoma wałami będę składał te resztki żywnościowe i będę tam sadził jakieś warzywka. Tak, żeby użyć. Rozłożę jeszcze pod drzewka, żeby o. I na to dam słomę, żeby się to rozkładały pod spodem, bo za mało trochę wokół tych drzewek tych kartonów jest na razie. Tu jakiś ptak. Coś się tu działo. No nie wiem, chyba z... stracił życie, czy co? No to wygląda.